Cześć. Jeśli jesteś teraz w trakcie dużej zmiany życiowej, a może niekoniecznie dużej, ale za to po prostu trudnej i jest Ci tutaj naprawdę ciężko i szukasz jakiegoś znaku, jakiegoś potwierdzenia, że to wszystko ma jednak jakiś głębszy sens, to to wideo niech będzie dla Ciebie tym znakiem. Ja, słuchajcie, w najtrudniejszym momencie, kiedy byłam bliska poddania się, kiedy życie już tak mnie dojechało, że myślałam, że się już z tego nie podniosę, dostałam wsparcie od jednego z moich widzów tutaj na kanale na YouTubie. I dzisiaj ja wysyłam to dobro dalej w świat. I chciałabym Tobie dzisiaj powiedzieć, jeśli masz z całego tego filmu zapamiętać tylko jedno zdanie i jeżeli być może masz dzisiaj tylko tyle energii i siły, żeby wysłuchać dosłownie pierwszej minuty czy dwóch, to chcę, żebyś zapamiętała i zapamiętał, że wszechświat nie burzy niczego, nie mając już planu na coś większego. Jeszcze raz. Wszechświat nie burzy niczego, nie mając już planu na coś większego. I nie wiem, jak dzisiaj to zdanie Ci ląduje, czy możesz spojrzeć na to, przez co przechodzisz z takiej perspektywy. Być może jeszcze nie, ale niech tam ziarenko zostało w Tobie zasiane. To zawsze ma sens. I nawet jeśli dzisiaj jest Ci bardzo, bardzo, bardzo trudno, a wierzę, że może tak być, bo sama jeszcze niedawno chodzę, słuchajcie, na takie spacery sobie tutaj paręset metrów od domu, a mam bardzo fajne miejsce nad Wisłą. I jeszcze całkiem niedawno, jak poszłam na spacer któregoś dnia, nie miałam siły wrócić. Nogi po prostu odmawiały mi posłuszeństwa. Po prostu moje ciało było już tak zmęczone procesami, przez które bardzo intensywnie przechodzę w ogromnym tempie. Dostałam też chyba wczoraj czy przedwczoraj dosłownie maila od jednej z moich widzek z zapytaniem, <laughs> jak wytrzymuję to tempo przemian. Jakoś wytrzymuję, skoro takie tempo jest, to znaczy, że mogę je utrzymać, ale to nie zmienia faktu, że to jest cholernie trudne. Ale to, co chcę Ci dzisiaj przekazać, oprócz tego, że wszechświat nic nie burzy, nie mając planu na coś większego, to, że to naprawdę ma sens. Chociaż dzisiaj tego sensu jeszcze nie widzisz, skoro jeszcze dzisiaj tych kropek nie możesz połączyć, ale z czasem to zobaczysz. I chcę Ci też przekazać, żebyś wytrwała i wytrwał.
Niektórzy po prostu się poddają. I ja też byłam bliska tego momentu. Dlatego nagrywam dzisiaj ten film, żebyś Ty się nie poddała i żebyś Ty się nie poddał. I że tak naprawdę nie wiesz, kiedy nastąpi Twój przełom. Może on nastąpi jutro. Bo czasami to jest tylko taki na końcu, gdy zadziewa się w Tobie gigantyczna wewnętrzna transformacja. To potem potrzeba czasu, żeby ona się zintegrowała, żeby te wszystkie procesy się w Tobie zintegrowały, zanim zacznie się ta przemiana odzwierciedlać w życiu zewnętrznym, w świecie zewnętrznym. I gdy to się integruje, to czasami to jest potem po takie, znaczy nie czasami, tak po prostu jest. To jest taki klik. Przychodzi dzień, kiedy klika. I oczywiście nie musisz mi wierzyć na słowo, ale może to ci przyniesie odrobinę pocieszenia, że przyjdzie taki moment, że to się skończy. Tak jak zawsze po nocy następuje dzień, po zimie, wiecie, wiosna. To się kiedyś skończy. To się kiedyś skończy. Choć dzisiaj wydaje ci się to być może nieprawdopodobne. I ten klik u ciebie też nastąpi. Chociaż dzisiaj być może wydaje ci się to nieprawdopodobne. Więc rób małe kroki do przodu. To jest takie też, wiecie, przychodzą do mnie osoby będące w trakcie właśnie różnych trudnych doświadczeń i dużych, dużych zmian, trudnych zmian, próbując złapać równowagę między działaniem a odpuszczeniem, czyli między działaniem pomimo wszystko, a takim odpoczynkiem, resetem. I jak zawsze w życiu chodzi o równowagę, o balans. Mam bluzę z napisem Harmony. O równowagę i o balans. Czyli jeżeli są takie dni, że naprawdę nie masz siły, a wierzę, że takie mogą być, to nie robisz nic. I też pozwól sobie na to, na tyle, na ile możesz sobie na to w swojej sytuacji życiowej pozwolić. Absolutnie nie jestem fanką ciśnięcia za wszelką cenę i też słyszę takie, wiecie, takie porady, codziennie idziesz, chociażby nie wiem co. Ale ja wiem, że są takie dni, kiedy nie dasz rady. Kiedy po prostu nie dasz rady. I jednocześnie, gdy to nie jest jeden z tych dni, bo te dni są jednak też, wiecie, to są pojedyncze dni, kiedy naprawdę nie mamy na nic siły, to rób mały krok do przodu. Pomału, ale do przodu. Pomału, ale do przodu. Nie rozgaszczaj się na dobre w tym bagienku. To nie jest po to, żeby cię załamać.
To jest po to, żeby Cię wzmocnić, jakkolwiek wiem, absurdalnie może to dzisiaj dla Ciebie brzmieć. To nie jest po to, żebyś się rozpadła i rozpadł. Znaczy, to jest po to, żebyś się rozpadła i rozpadł, żeby Twoja stara tożsamość mogła umrzeć, ale nie po to, żebyś została i został w tym rozpadzie, rozkładzie, tylko żebyś zbudowała swoją tożsamość i zbudował swoją tożsamość na nowych fundamentach. Od nowa. I przechodzisz przez te chaszcze, bo czeka na Ciebie coś lepszego. Bo ta rzeczywistość, której się do tej pory być może kurczowo trzymałaś i trzymałeś, nie jest już w zgodzie z Twoim prawdziwym ja. I to musi odejść. I to, co odchodzi, nigdy nie miało zostać. To jest kolejne zdanie, które chciałabym, żebyś zapamiętała i zapamiętał. To, co odeszło, nigdy nie miało zostać. Bo to, z czym większość osób ma duży problem, bo też tak z sesji indywidualnych wnioskuję, że my się kurczowo trzymamy tego, co odchodzi. Pomimo to, że to, wiecie, często nie było w ogóle dobre. Ale się trzymamy, bo jednak jest to znane. Ale niestety, <laughs> czy chcesz tego, czy nie, rozwój osobisty, rozwój duchowy, transformacja polega na tym, że ty będziesz w miejscu, w którym nie będziesz wiedziała, co dalej i ty nie będziesz wiedział, co dalej. Nie ma takiego, nie ma jakby możliwości przejść przez ten proces bez zaprzyjaźnienia się z nieznanym. I my byśmy chcieli już wiedzieć, co będzie, co będzie tym lepszym, co będzie tym większym, ale my często jeszcze tego nie wiemy. I potrzebujemy to przyjąć, potrzebujemy to objąć. I potrzebujesz zaufać. Wiecie, ja wiem, że o tym zaufaniu to po prostu w kółko, ale będę w kółko, ale będę w kółko. I takie dzisiaj dosłownie piękne, piękne też sformułowanie w jednym z filmów usłyszałam, tylko wiecie, ja słucham po angielsku, więc powiem Wam najpierw po angielsku, że trust, this is active surrender. Czyli zaufanie jest tym poddaniem się, tym odpuszczeniem kontroli, ale zobaczcie, aktywnym. Czyli to nie polega na tym, że my się, wiecie, rozwalamy i po prostu nic nie robimy i czekamy, aż, wiecie, wszechświat wszystko nam na tacy przyniesie, tylko robimy to, co możemy. Ja też, słuchajcie, już mam Taki film właśnie Działanie a zaniechanie, czyli taką, o to mnie dużo osób pyta, czyli kiedy działać, a kiedy nie. Kiedy to jest tak, że odpuścić i się wycofać z działania, a kiedy działać i jak to rozróżnić, jak to rozpoznać, nie? Jak to rozpoznać, kiedy to jest inspirowane działanie, a kiedy to robimy z ego i sami się do czegoś puszujemy, ale to jest temat na osobny film. Ale dzisiaj zapamiętaj to, że trust this is active surrender. Czyli, że odpuszczasz kontrolę, dajesz się prowadzić życiu, ale działasz na tyle, na ile możesz. Na dzisiejsze warunki, na te dzisiejsze wideo przyjmij tyle, a potem, tak jak mówię, wyjaśnię, o co chodzi, kiedy wiedzieć, kiedy działać, a kiedy nie działać. Bo to też jest duży temat. Więc wytrwaj. Nie chcę, żebyś ty akurat była i był tą osobą, która podda się tuż przed metą, tuż przed przełomem. A ten przełom przyjdzie. Zaufaj mi, przyjdzie. Więc jeśli dzisiaj jesteś w najczarniejszym możliwym miejscu i szukasz znaku, to to jest twój znak. Wytrwaj. Wytrzymaj. Najciemniej jest przed świtem. To się kiedyś skończy. Obiecuję ci, to się kiedyś skończy. Jestem z wami. Mega energię teraz czuję płynącą przez moje ciało, więc wiem, że będą to oglądały osoby, które tego potrzebują. I to mi wystarczy. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz to wideo za wartościowe. Zostaw komentarz, jeśli masz siłę. A jeśli nie, to nie. I przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.